Witajcie dziewczyny. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ważnym tematem, a mianowicie worki pod oczami. Jak powstają, jak się ich pozbyć, a przynajmniej w dużym stopniu zminimalizować. O tym Wam dzisiaj właśnie w moim filmie opowiem, także zostańcie ze mną. Aha, i koniecznie pobierz sobie darmową checklistę, link znajdziesz w opisie, a w tej checkliście macie zawarte wszystkie moje takie sprawdzone sposoby na pozbycie się worków pod oczami. Zaczniemy od tego, taki punkt pierwszy, co powoduje właśnie worki pod oczami. Więc tak, to jest przede wszystkim zatrzymanie wody w tkankach. To jest również spożywanie większej ilości soli, która notabene powoduje to zatrzymanie wody w tkankach. Alkohol również przyczynia się do tego, alergie i wszelakiego rodzaju podrażnienia występujące pod oczami. Oczywiście trzeba wspomnieć też o przepuklinie, która pojawia się często, też może pojawiać się pod naszymi oczami, bo też do tego są uwarunkowania genetyczne, że czasami po prostu dziedziczymy, mamy tendencję do powstawania przepuklin, do powstawania tutaj opuchnięć. No i też z wiekiem poluźnienie wiązadeł około oczodołowych. <laughs> Także no tutaj to są najważniejsze takie rzeczy, które powodują właśnie powstawanie tych worków pod oczami. Też kosmetyki, które no niestety, ale często mogą nam podrażniać skórę, więc też musimy pamiętać o doborze tych kosmetyków. No też wcięcia, cienie, które powstają w okolicy Doliny Łez, podkreślają nam tak jakby jeszcze bardziej te worki. Punkt drugi. Jak zapobiegać powstawaniu worków? Więc pamiętajmy, kochane, o tym, że sen siedem, dziewięć nawet godzin, że ktoś sobie może pozwolić, ale z trochę uniesioną głową wyżej, żeby nie było na płasko, żeby jednak to krążenie było właśnie tak pod kątem. Głowa musi być, no powiedzmy trzydzieści nawet stopni wyżej. Unikaj właśnie soli, tak to, co jest właśnie przyczyną powstawania. Sól, alkohol, no oczywiście palenie papierosów też temu nie sprzyja. Jeżeli są alergie, to też trzeba no, skutecznie leczyć tą alergię, wykluczyć wszystkie alergeny, zrobić w tym celu odpowiednie badania. No i powinniśmy tak nosić okulary przeciwsłoneczne, ale nie takie byle jakie, tylko że szkło, szkło, tylko okulary z filtrem. No bo jednak słońce przyczynia się do tego, że powstają nam bardziej i zmarszczki mimiczne, co za tym idzie, bardziej tutaj pracuje nam ta powieka dolna i też przyczyniać się może do powstawania worków pod oczami. Krem z filtrem oczywiście. Można sobie używać też kropli nawilżających, albo jeżeli mamy problem z alergią, no to już odpowiednio dobranych kropli antyalergicznych. No niestety to też skutecznie sprzyja alergia temu powstawaniu worków pod oczami. A jak wiadomo, alergia może pojawić się w każdym wieku, nie tylko jak mamy od małego, to już mamy przez całe życie. Nie, nie. Może pojawić się w każdym wieku. I teraz najważniejsze, kochane, co działa doraźnie i domowo, co możecie sobie wypróbować właśnie na worki pod oczami. Czyli y, możemy sobie schładzać zimne łyżeczki w lodówce, później robić tymi łyżeczkami masaż delikatnie lub po prostu je przykładać pod oczy. To jest taki sposób pierwszy, numer jeden. No, też można sobie kulpaki takie specjalne, mniejsze wkładać do zamrażalnika, później troszkę, żeby je ogrzać, żeby nie były takie mocno, mocno lodowate, tylko po prostu dobrze schłodzone. I wtedy możemy kłaść na powiekę dolną, bądź też górną od razu, no, przy okazji. Też masaż okolic oka, drenujący, który jest bardzo ważny. Można też wykonywać ten masaż kamieniem gua sha lub taką małą bańką chińską, ale bardzo, bardzo ostrożnie i też naprawdę z dużym poślizgiem, bo no, okolice oka, powieka dolna, powieka górna są bardzo, bardzo wrażliwe i każdy taki jakiś mocniejszy ucisk, rozciąganie, pociąganie zostawić może ślady. Później też kosmetyki, które mogą dać takie chwilowe efekty, na przykład zmniejszenia worków, zmniejszenia cieni. To są z silikatami kosmetyki. No i tylko też trzeba uważać szczególnie na podrażnienia po takich różnych kosmetykach. Trzeba to najpierw jakoś sobie delikatnie wypróbować, czy nas nie uczula, czy dany kosmetyk, jeżeli wprowadzamy coś nowego. No to takie najbardziej doraźne właśnie są sposoby w domu. Natomiast co z zabiegami medycyny estetycznej? Robić, nie robić, jak wypełniacze, bo ostatnio wiemy, że wypełniacze są dość kontrowersyjne i nie powinno się ich bezwzględnie poddawać pod właśnie okolicę oka. No oczywiście też można robić mezoterapię, która może też zminimalizować te worki. Na pewno całkowicie ich nie zlikwiduje, ale troszeczkę na pewno poprawi też nam się ta kondycja dolnej powieki, no i troszeczkę na pewno będzie wygląd dolnej powieki lepszy po takich mezoterapiach. Z tym, że to też trzeba wykonywać w serii od jednej do nawet pięciu zabiegów co dwa, trzy tygodnie, w zależności właśnie jak reaguje nasza skóra. Zabieg chirurgiczny usuwania tłuszczu okołooczodołowego, okołooczodołowego to jest też bardzo, no, zabieg, który już jest bardziej inwazyjny, ale no już daje nam wtedy konkretne skutki, konkretny wymiar wyglądu później po operacji powieki dolnej, bo no wiadomo, jeżeli wycięta jest przepuklina tłuszczowa, jeżeli wycięty jest ten mankament, po prostu mamy już problem z głowy. Natomiast też blefaroplastyka dolnej powieki też wchodzi w grę.
I to wtedy często jest ta blefaroplastyka, czyli wycięcie nadmiaru skóry, naciągnięcie, napięcie, nie tylko po prostu zminimalizuje nam kurze łapki, ale także właśnie w połączeniu z usunięciem tej przepukliny, no da nam spektakularne efekty i to są tak naprawdę najbardziej skuteczne zabiegi, które warto robić właśnie u chirurga. Ale kochane, pamiętajcie, że bez codziennej pielęgnacji, czyli systematyczności, nasza skóra nie będzie wyglądała dobrze, nawet po blefaroplastyce. Także taka codzienna pielęgnacja jest bardzo ważna. Dlatego y, podstawą pielęgnacji skóry dojrzałej jest właśnie systematyczność, dobranie do swoich potrzeb odpowiednio skomponowanych produktów, kremów, serów, y, także y, toników, poczynając od y, pielęgnacji, zmywania oka. Cała taka powinna być ta procedura po kolei ułożona i to dokładnie opisuję i pokazuję właśnie w moim kursie, jak robić to dobrze krok po kroku. I tutaj link znajdziecie, kochane, w opisie. Warto jest zajrzeć, zobaczyć, bo pielęgnacja codzienna właśnie naszej dojrzałej skóry jest kluczem do wszystkiego, żeby później ta skóra nasza naprawdę wyglądała pięknie. No i kochane, podsumowując, to tak, zostaw koniecznie komentarz, co najbardziej pomaga Tobie właśnie w likwidacji worków pod oczami. Może masz jakieś nowe triki, nowe sposoby, którymi chętnie podzielisz się z nami. No i oczywiście pobierz też checklistę darmową, co robić, by pozbyć się worków pod oczami. Link znajdziesz w opisie. A jeżeli interesuje Cię bardziej temat powieki opadającej, powieki właśnie już kwalifikującej się do blefaroplastyki, to koniecznie wejdź w mój filmik, który znajdziesz na końcu tego materiału i tam będzie właśnie cały film dotyczący opadającej powieki i co zrobić, zanim zdecydujesz się na blefaroplastykę. Kochane, pamiętajcie, że właśnie spojrzenie, że świeżość naszego spojrzenia nie zależy tylko i wyłącznie od skalpela, tylko właśnie od naszej systematyczności, w jakiej kondycji jest nasza skóra, a skalpel i ingerencja chirurgiczna to już jest po prostu no, ostateczność i nie każda z nas chce się na to też decydować. Także pamiętajmy, pielęgnujmy nasze oczy, powieki, dbajmy o sen, dbajmy o ruch, dbajmy o dietę, dbajmy, kochane, o siebie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.